Zatrzymaj się na tę chwilę, nie przewijaj dalej, bo to poranne dziękczynienie może odmienić cały Twój dzień. Panie Boże, o poranku przychodzę z sercem otwartym, wdzięczny za dar życia, za oddech, który mnie budzi, za światło, które wschodzi mimo moich wątpliwości. Dziękuję za tę modlitwę, która prowadzi krok po kroku ku pokojowi, uzdrowieniu i nadziei i za każdą osobę, która modli się teraz razem ze mną. Dziękuję Ci, Boże, za noc, która minęła, za ochronę nad moim domem, za ciszę, w której mogłem odpocząć. Dziękuję za sny i za przebudzenie, za to, że Twoja łaska nie skończyła się wraz z wczorajszym dniem. O poranku oddaję Ci moje myśli, moje plany i obawy, prosząc, aby każde słowo, każdy gest i każda decyzja były prowadzone Twoją mądrością i miłością, która nigdy nie zawodzi. Panie, z wdzięcznością uznaję, że wszystko, co mam, pochodzi od Ciebie. Dziękuję za rodzinę, przyjaciół i ludzi, których dziś spotkam. Dziękuję za pracę, naukę i obowiązki, nawet jeśli bywają trudne. W nich uczysz mnie wytrwałości i pokory. Niech ten poranek napełni moje serce radością, która nie zależy od okoliczności, lecz wypływa z zaufania do Ciebie. Boże, dziękuję za zdrowie, za siłę w ciele i umyśle, a także za chwile słabości, bo one przypominają mi, że potrzebuję Ciebie. Dziękuję za każdy nowy dzień jako szansę, by zacząć od nowa, przebaczać, kochać i wzrastać. Proszę, aby Twoje światło prowadziło mnie tam, gdzie panuje niepewność i aby Twoja obecność dawała mi odwagę. Z wdzięcznym sercem oddaję Ci, Panie, moje troski i lęki. Dziękuję, że nie muszę wszystkiego dźwigać sam. Ty znasz moje potrzeby, zanim je wypowiem. Ucz mnie cierpliwości w oczekiwaniu i wdzięczności w każdym momencie. Niech ten poranek będzie początkiem dnia pełnego pokoju, w którym ufam Twoim planom bardziej niż własnym myślom. Dziękuję Ci, Boże, za przebaczenie, które odnawia moją duszę i za miłosierdzie, które jest nowe każdego ranka. Dziękuję za krzyż, który przypomina mi o bezgranicznej miłości. Pomóż mi dziś przebaczać innym tak, jak Ty przebaczasz mnie. Niech moje serce będzie wolne od urazy, a moje słowa niosą łagodność, prawdę i nadzieję. Panie, dziękuję za małe rzeczy, które często umykają mojej uwadze. Za powiew wiatru, za ciepło porannej herbaty, za uśmiech drugiego człowieka. Ucz mnie dostrzegać Twoją obecność w codzienności. Niech wdzięczność stanie się moim stylem życia, a nie tylko chwilową modlitwą. I niech moje serce zawsze pamięta o Twojej dobroci. Z całego serca dziękuję Ci za nadzieję, która podnosi mnie, gdy brakuje sił. Dziękuję za obietnice, które są mocniejsze niż strach. Oddaję Ci ten dzień, jego początek i koniec. Prowadź mnie drogami pokoju, chroń przed złem i napełniaj mądrością. Niech każdy krok będzie świadectwem zaufania Tobie i Twojej woli. Boże, dziękuję za Twoją obecność, która mnie nie opuszcza.
Nawet gdy błądzę, Ty jesteś blisko. Dziękuję za słowo, które umacnia i za ducha, który pociesza. O poranku wybieram wdzięczność zamiast narzekania, wiarę zamiast lęku i miłość zamiast obojętności. Niech mój dzień będzie odbiciem Twojej chwały. Na zakończenie tej części porannej modlitwy dziękczynnej dziękuję Ci, Panie, za wszystko, co już uczyniłeś i co dopiero przygotowujesz. Wchodzę w ten dzień z ufnością, bo wiem, że jesteś ze mną. Niech moje serce pozostanie czujne, wdzięczne i otwarte na Twoje prowadzenie, a każdy kolejny moment niech będzie pieśnią dziękczynienia. Panie Boże, o tym poranku dziękuję za czas, który mi dajesz, za minuty i godziny, które mogę wypełnić dobrem. Dziękuję za wybory, jakie przede mną stają, bo w nich uczę się odpowiedzialności i zaufania. Prowadź mnie, abym wybierał to, co buduje, a nie rani, co jednoczy, a nie dzieli, i aby moje decyzje były zakorzenione w Twojej prawdzie. Dziękuję Ci, Panie, za cierpliwość, którą okazujesz mi każdego dnia. Gdy upadam, Ty mnie podnosisz, gdy wątpię, Ty mnie umacniasz. O poranku chcę dziękować, a nie prosić bez końca. Chcę widzieć Twoje działanie nawet w drobnych sprawach. Niech moje serce będzie wdzięczne nie tylko za cuda, lecz także za proces, który mnie przemienia. Boże, dziękuję za ludzi, którzy byli dla mnie wsparciem i za tych, którzy wystawili mnie na próbę. Jedni i drudzy uczą mnie miłości. Dziękuję za rozmowy, które leczą i za milczenie, które pozwala mi usłyszeć Twój głos. Niech ten dzień będzie pełen mądrych spotkań i słów, które niosą pokój oraz zrozumienie. Z wdzięcznością powierzam Ci, Panie, moje serce i umysł. Dziękuję za zdolność uczenia się, za rozwój i za nowe możliwości. Nawet jeśli droga jest nieznana, wierzę, że Ty idziesz przede mną. Naucz mnie ufać bez lęku i
Iść naprzód bez oglądania.
się na przeszłe porażki, wiedząc, że Twoja łaska wystarcza. Dziękuję Ci, Boże, za pokój, który przewyższa ludzkie zrozumienie. Gdy świat pędzi, Ty zapraszasz mnie do zatrzymania. O poranku wybieram spokój serca i wdzięczność zamiast pośpiechu. Niech moje wnętrze będzie cichą przystanią, w której Twoja obecność odnawia siły i przywraca właściwą perspektywę na wszystko, co mnie czeka. Panie, dziękuję za Twoją wierność, która nie zależy od moich nastrojów. Dziękuję za obietnice, które są niezmienne, nawet gdy ja się zmieniam. Daj mi dziś serce posłuszne i uważne, abym rozpoznawał Twoje prowadzenie. Niech każdy krok będzie odpowiedzią na Twoją miłość, a nie tylko reakcją na okoliczności. Boże, z wdzięcznością myślę o przyszłości, którą trzymasz w swoich rękach. Dziękuję, że nie muszę znać wszystkich odpowiedzi.
Wystarczy mi pewność, że Ty jesteś ze mną. Ucz mnie żyć teraźniejszością, doceniać ten poranek i nie martwić się nadmiernie jutrem, bo każdy dzień ma swoją łaskę i sens. Dziękuję Ci, Panie, za radość, która rodzi się z wdzięczności. Nawet pośród wyzwań mogę się uśmiechnąć, bo wiem, komu zaufałem. Niech moje serce będzie lekkie, a myśli skierowane ku dobru. Spraw, abym dziś był źródłem zachęty dla innych i świadectwem Twojej miłości wyrażonej w prostych czynach. Boże, dziękuję za Twoje światło, które rozprasza mrok niepewności. Gdy nie wiem, którą drogą iść, Ty jesteś moim przewodnikiem. Oddaję Ci ten dzień w całości, jego sukcesy i trudności. Niech wszystko, co mnie spotka, przybliża mnie do Ciebie i umacnia moją wiarę, nadzieję oraz miłość. Na koniec tej kolejnej części porannej modlitwy dziękczynnej dziękuję Ci, Panie, za nieustanną obecność w moim życiu. Z wdzięcznością rozpoczynam ten dzień, ufając, że Twoja ręka mnie prowadzi. Niech moje serce pozostanie otwarte, czujne i pełne dziękczynienia, gotowe przyjąć wszystko, co przygotowałeś. Panie Boże, o poranku dziękuję za drogę, którą mnie prowadzisz, nawet gdy nie wszystko jest jasne. Dziękuję za znaki nadziei, które pojawiają się pośród codzienności. Ucz mnie ufać Twojemu tempu i nie przyspieszać tego, co wymaga dojrzewania. Niech moje serce pozostanie spokojne, a wdzięczność niech stanie się odpowiedzią na każdy nowy krok. Dziękuję Ci, Panie, za mądrość, która rodzi się z doświadczeń, za zwycięstwa, które umacniają i za porażki, które uczą pokory. O poranku oddaję Ci swoje ambicje i oczekiwania, prosząc, by były zgodne z Twoją wolą. Niech moje pragnienia oczyszczą się w świetle Twojej prawdy i prowadzą mnie ku dobru. Boże, dziękuję za służbę, do której mnie zapraszasz w małych i wielkich sprawach. Dziękuję za okazję, by pomagać, słuchać i wspierać. Niech moje ręce będą gotowe do działania, a serce wrażliwe na potrzeby innych. Spraw, abym dziś widział człowieka, a nie tylko zadania i niósł Twoją obecność. Z wdzięcznością dziękuję za porządek, który wnosisz w mój chaos. Gdy myśli są rozproszone, Ty dajesz skupienie. Gdy brakuje sił, Ty odnawiasz. O poranku powierzam Ci mój umysł, aby był jasny, a słowa rozważne. Niech każda rozmowa będzie pełna szacunku, a każda decyzja przemyślana w Twojej obecności. Panie, dziękuję za radość pracy i sens wysiłku. Nawet w trudzie odnajduję wartość, bo wiem, że nic nie jest daremne, gdy oddane Tobie. Ucz mnie wytrwałości i uczciwości. Niech moje działania przynoszą dobre owoce, a wdzięczność niech mnie chroni przed zniechęceniem i porównywaniem się z innymi. Dziękuję Ci, Boże, za czas odpoczynku i chwilę ciszy. W nich odnajduję równowagę i słyszę Twój szept. O poranku proszę o harmonię między działaniem a zatrzymaniem. Niech moje tempo będzie zdrowe, a serce uważne. Dziękuję, że uczysz mnie dbać o siebie bez egoizmu i służyć bez wypalenia. Boże, dziękuję za relacje, które budują moje życie, za zaufanie, które się rodzi i za cierpliwość, która je umacnia.
Daj mi dziś serce otwarte i pokorne, gotowe do pojednania. Niech wdzięczność uzdrawia to, co kruche, a Twoja miłość niech będzie fundamentem każdej więzi. Panie, dziękuję za Twoje prowadzenie w chwilach decyzji. Gdy wybór jest trudny, Ty dajesz światło. O poranku oddaję Ci moje tak i nie, prosząc o odwagę bycia wiernym sumieniu. Niech wdzięczność uwalnia mnie od strachu przed oceną i prowadzi ku wolności, którą daje prawda. Dziękuję Ci, Boże, za nadzieję, która nie zawodzi. Gdy rzeczywistość jest wymagająca, Ty przypominasz o obietnicach. Niech ten dzień będzie krokiem ku spełnieniu Twoich planów. Ucz mnie dziękować z wyprzedzeniem, ufać w ciemności i radować się małymi znakami dobra, które już dziś stawiasz na mojej drodze. Na zakończenie tej części porannej modlitwy dziękczynnej dziękuję Ci, Panie, za stałość Twojej miłości. Z wdzięcznością idę dalej, pewny, że jesteś blisko. Niech moje serce pozostanie wierne, a myśli skupione na tym, co prawdziwe i dobre. Z Tobą rozpoczynam każdy kolejny krok tego dnia. Panie Boże, dziękuję za poranek, który rozwija się spokojnie i za nowe możliwości ukryte w zwyczajnych chwilach. Dziękuję za serce zdolne do wdzięczności, bo ono zmienia sposób patrzenia na świat. Ucz mnie dostrzegać sens tam, gdzie wcześniej widziałem tylko rutynę, i przemieniać codzienność w przestrzeń spotkania z Tobą. Dziękuję Ci, Panie, za odwagę, która rodzi się z zaufania. Gdy pojawia się niepewność, Ty przypominasz mi, kim jestem w Twoich oczach. O poranku oddaję Ci swoje słabości, wiedząc, że w nich objawia się Twoja moc. Niech wdzięczność umacnia mnie bardziej niż pochwały, a pokora prowadzi dalej niż ambicja. Boże, dziękuję za prawdę, która wyzwala i porządkuje myśli. W świecie pełnym hałasu pragnę słuchać Twojego głosu. Niech ten dzień będzie czasem jasnych intencji i czystych motywów. Ucz mnie mówić prawdę z miłością i przyjmować ją bez lęku, zawsze z wdzięcznym sercem. Panie, dziękuję za Twoją cierpliwą obecność w chwilach, gdy się spieszę. Przypominasz mi, że to, co najważniejsze, wymaga uwagi. O poranku dziękuję za rytm dnia, który uczy równowagi. Niech moje działania będą spokojne, a myśli uporządkowane, aby wdzięczność nie zginęła w pośpiechu. Dziękuję Ci, Boże, za zdolność zaczynania od nowa. Każdy poranek jest jak obietnica świeżości. Oddaję Ci wczorajsze błędy i dzisiejsze nadzieje. Niech wdzięczność otwiera drzwi do przemiany, a Twoja łaska niech prowadzi mnie ku lepszym wyborom i głębszemu zaufaniu. Boże, dziękuję za mądrość serca, która rodzi się w ciszy. Gdy słucham, uczę się więcej niż gdy mówię. O poranku proszę, aby moje słowa były potrzebne, a milczenie pełne sensu. Niech wdzięczność uczy mnie uważności na ludzi i sytuacje, które stawiasz na mojej drodze. Panie, Dziękuję za światło, które przenika moje myśli i intencje. Rozprasza ono cień zwątpienia i prowadzi ku dobru. Z wdzięcznością powierzam Ci swoje cele, prosząc, by były zgodne z Twoją wolą. Niech ten dzień przyniesie owoce pokoju, które dojrzewają w sercu ufającym Tobie. Dziękuję Ci, Boże, za wspólnotę, nawet tę niewidzialną ludzi modlących się razem o poranku. Łączy nas wdzięczność i nadzieja. Niech świadomość tej jedności umacnia mnie w chwilach samotności. Dziękuję, że przypominasz mi, iż nikt nie idzie tą drogą sam. Panie, dziękuję za Twoje obietnice, które są jak kotwica w zmiennych czasach. Gdy fale niepokoju narastają, Ty dajesz stabilność. Na zakończenie tej części porannej modlitwy dziękczynnej dziękuję Ci, Panie, za drogę, którą już przeszedłem i za tę, która przede mną. Z wdzięcznością idę dalej, uważny na Twoje znaki. Niech każdy kolejny krok będzie świadomy, spokojny i pełen zaufania do Twojej miłości. Panie Boże, dziękuję za siłę, która nie zawsze objawia się głośno, lecz cicho podtrzymuje mnie w codzienności. Dziękuję za wytrwałość w małych krokach i za wierność w prostych obowiązkach. O poranku ucz mnie ufać procesowi, nie tylko rezultatowi, i z wdzięcznością przyjmować każdy etap drogi, którą mnie prowadzisz. Dziękuję Ci, Panie, za wolność serca, którą dajesz, gdy oddaję Ci kontrolę. Gdy nie muszę wszystkiego rozumieć, mogę naprawdę odpocząć. O poranku składam w Twoje ręce to, co mnie przerasta. Niech wdzięczność zastąpi napięcie, a zaufanie stanie się moją odpowiedzią na niepewność. Boże, dziękuję za wrażliwość, która pozwala mi współodczuwać z innymi, za empatię, która zbliża i za współczucie, które leczy. Daj mi dziś oczy, które widzą potrzeby i serce, które reaguje miłością. Niech wdzięczność chroni mnie przed obojętnością i otwiera na Twoje działanie. Panie, dziękuję za porządek, jaki wnosisz w moje pragnienia. Gdy są chaotyczne, Ty je oczyszczasz. O poranku dziękuję za wewnętrzny kompas, który mnie prowadzi. Niech wdzięczność pomoże mi wybierać to, co trwałe, a nie to, co chwilowe, i budować życie na solidnym fundamencie. Dziękuję Ci, Boże, za zdolność cieszenia się chwilą obecną, za teraz to, które jest jedynym miejscem spotkania z Tobą. Ucz mnie nie uciekać myślami ani w przeszłość, ani w przyszłość. Niech wdzięczność zakotwiczy mnie w tym poranku i pozwoli przeżywać dzień z pełną świadomością. Boże, dziękuję za naukę cierpliwości, która dojrzewa powoli. W świecie natychmiastowych odpowiedzi uczysz mnie czekać. O poranku przyjmuję to tempo z wdzięcznością. Niech moje serce nie buntuje się przeciw oczekiwaniu, lecz odkrywa w nim przestrzeń na wzrost, zaufanie i głębszą wiarę. Panie, dziękuję za Twoją obecność w pracy, w domu i w drodze. Nie jesteś ograniczony miejscem ani czasem. Dziękuję za świadomość, że mogę zwracać się do Ciebie w każdej chwili.
Niech wdzięczność sprawi, że będę pamiętał o Tobie nie tylko w ciszy, lecz także w działaniu. Dziękuję Ci, Boże, za odwagę bycia sobą przed Tobą. Nie muszę udawać ani ukrywać słabości. Ty znasz mnie w pełni i kochasz bez warunków. O poranku dziękuję za tę prawdę, która uwalnia. Niech wdzięczność buduje we mnie autentyczność i wewnętrzną wolność. Panie, dziękuję za znaki dobra, które pojawiają się niespodziewanie, za słowo zachęty, pomocną dłoń i cichą obecność. O poranku otwieram się na te drobne cuda. Niech wdzięczność wyostrzy mój wzrok, abym je rozpoznawał i sam stawał się znakiem Twojej miłości. Na zakończenie tej części porannej modlitwy dziękczynnej dziękuję Ci, Panie, za nieustanny wzrost, który dokonuje się w moim sercu. Z wdzięcznością idę dalej, ufając Twojemu prowadzeniu. Panie Boże, dziękuję za ciszę poranka, w której serce może się uspokoić i odnaleźć właściwy rytm. Dziękuję za momenty zatrzymania, które chronią mnie przed zagubieniem. O poranku ucz mnie słuchać uważnie, zanim zacznę działać. Niech wdzięczność stanie się fundamentem moich myśli i źródłem wewnętrznej harmonii. Dziękuję Ci, Panie, za Twoją łagodność, która prowadzi mnie bez przymusu. Nie narzucasz się, lecz zapraszasz. O poranku odpowiadam na to zaproszenie z wdzięcznym sercem. Pomóż mi dziś wybierać dobro dobrowolnie, z miłości, a nie z obowiązku, i odnajdywać radość w wierności małym sprawom. Boże, dziękuję za mądrość płynącą z doświadczenia innych ludzi, za historie, które uczą i świadectwa, które umacniają wiarę. O poranku dziękuję za możliwość uczenia się przez całe życie. Niech wdzięczność chroni mnie przed pychą i otwiera na rozwój, który prowadzi ku dojrzałości serca. Panie, dziękuję za piękno świata, które przypomina mi o Twojej obecności, za kolory, dźwięki i zapachy, które budzą zmysły. O poranku ucz mnie zachwytu nad tym, co proste. Niech wdzięczność sprawi, że nie przejdę obojętnie obok darów, które codziennie kładziesz na mojej drodze. Dziękuję Ci, Boże, za wewnętrzną wolność, która rodzi się z prawdy. Gdy jestem szczery przed Tobą, mogę być spokojny. O poranku dziękuję za sumienie, które prowadzi mnie ku dobru. Niech wdzięczność umacnia mnie w uczciwości i odwadze życia w zgodzie z tym, co słuszne. Boże, dziękuję za zdolność przebaczania, która uwalnia serce od ciężaru, za łaskę puszczania uraz i rozpoczynania od nowa. O poranku proszę o serce miękkie i otwarte. Niech wdzięczność uzdrawia pamięć i przywraca lekkość tam, gdzie wcześniej panował ból. Panie, dziękuję za radość płynącą ze służby. Gdy daję siebie innym, odkrywam sens. O poranku dziękuję za możliwości czynienia dobra, nawet w prostych gestach. Niech wdzięczność napełnia moje działania szczerością i sprawia, że pomoc staje się naturalnym wyrazem miłości. Dziękuję Ci, Boże, za Twoją obecność w chwilach niepewności. Gdy nie mam planu, Ty jesteś drogą. O poranku oddaję Ci swoje pytania bez odpowiedzi. Niech wdzięczność uczy mnie zaufania i pozwala iść naprzód bez lęku, krok po kroku w świetle Twojej obietnicy. Panie, dziękuję za serce, które potrafi się cieszyć dobrem innych, za wolność od zazdrości i porównań. O poranku wybieram wdzięczność zamiast rywalizacji. Niech moje myśli będą życzliwe, a słowa budujące, aby radość mogła się pomnażać i wracać do Ciebie. Na zakończenie tej części porannej modlitwy dziękczynnej dziękuję Ci, Panie, za dojrzewanie, które dokonuje się w ukryciu. Z wdzięcznością powierzam Ci dalszą drogę. Niech każdy kolejny dzień będzie krokiem ku pełni, prowadzonej Twoją mądrością i spokojem serca. Panie Boże, dziękuję za poranki, które uczą mnie świeżego spojrzenia na życie. Każdy wschód słońca przypomina, że Twoja łaska odnawia się nieustannie. O poranku przyjmuję ten dar z wdzięcznością i otwartością. Niech moje serce nie zamyka się na nowe możliwości, a umysł pozostaje elastyczny i gotowy na Twoje prowadzenie. Dziękuję Ci, Panie, za mądrość, która rodzi się z refleksji. Gdy zatrzymuję się i myślę, odkrywam sens ukryty w wydarzeniach. O poranku powierzam Ci moje rozważania i pytania. Niech wdzięczność pomoże mi wyciągać wnioski bez osądzania siebie, z łagodnością i cierpliwością wobec własnej drogi. Boże, dziękuję za pokorę, która pozwala mi uczyć się od innych, za gotowość przyjmowania rad i korekty. O poranku dziękuję za ludzi, których stawiasz na mojej drodze jako nauczycieli. Niech wdzięczność chroni mnie przed zamknięciem i sprawia, że będę wzrastał w mądrości oraz miłości. Panie, dziękuję za nadzieję, która nie gaśnie nawet w chwilach zmęczenia. Gdy siły słabną, Ty odnawiasz ducha. O poranku dziękuję za tę cichą moc, która mnie podtrzymuje. Niech wdzięczność stanie się źródłem nowej energii i pozwoli mi iść dalej z ufnością oraz spokojem. Dziękuję Ci, Boże, za prostotę, która oczyszcza serce, za umiejętność odróżniania tego, co konieczne, od tego, co zbędne. O poranku wybieram wdzięczność za to, co mam, zamiast pragnienia tego, czego mi brakuje. Niech ta postawa prowadzi mnie ku wolności i wewnętrznemu pokojowi. Boże, dziękuję za zdolność czekania bez rezygnacji. W czasie oczekiwania uczysz mnie zaufania. O poranku dziękuję za proces, który trwa, nawet gdy nie widzę efektów. Niech wdzięczność chroni mnie przed zniechęceniem i pozwala wierzyć, że każdy etap ma swój sens. Panie, dziękuję za wrażliwość sumienia, które prowadzi mnie ku dobru, za delikatny głos, który ostrzega i zachęca. O poranku dziękuję za to wewnętrzne światło. Niech wdzięczność umacnia mnie w podejmowaniu właściwych decyzji i wierności wartościom, które budują życie. Dziękuję Ci, Boże, za radość dzielenia się tym, co otrzymałem. Gdy daję, odkrywam obfitość. O poranku dziękuję za możliwości dzielenia się czasem, uwagą i sercem.
Niech wdzięczność sprawi, że moje życie stanie się darem, a nie tylko zbiorem osiągnięć. Panie, dziękuję za Twoją obecność w chwilach wyboru między łatwym a właściwym. Dajesz mi siłę, by wybierać to, co prowadzi ku dobru. O poranku dziękuję za wolność, którą mi ofiarujesz. Niech wdzięczność umacnia moją odpowiedzialność i pomaga mi żyć świadomie. Na zakończenie tej części porannej modlitwy dziękczynnej dziękuję Ci, Panie, za wierność, która trwa mimo zmienności świata. Z wdzięcznością idę dalej, ufając Twojemu prowadzeniu. Niech każdy kolejny dzień będzie krokiem ku dojrzałości serca, pełnej pokoju i zaufania. Panie Boże, dziękuję za wytrwałość, która dojrzewa w codziennym wysiłku. Gdy droga wydaje się długa, Ty uczysz mnie stawiać kolejny krok. O poranku dziękuję za cierpliwość wobec samego siebie. Niech wdzięczność umacnia mnie w chwilach znużenia i pomaga zachować wiarę w sens drobnych, wiernych działań. Dziękuję Ci, Panie, za równowagę między dawaniem a przyjmowaniem. Uczysz mnie, że obie te postawy są potrzebne. Boże, dziękuję za zdolność rozpoznawania dobra nawet w trudnych doświadczeniach. Choć nie zawsze rozumiem, wierzę, że Ty działasz. O poranku dziękuję za zaufanie, które rodzi się w sercu. Niech wdzięczność przemienia moje spojrzenie i pozwala widzieć głębszy sens w każdej sytuacji. Panie, dziękuję za spójność życia, która rodzi się z wierności wartościom. Gdy myśli, słowa i czyny są zgodne, serce odnajduje pokój. O poranku dziękuję za jasność sumienia. Niech wdzięczność prowadzi mnie ku uczciwości i autentyczności we wszystkich relacjach. Dziękuję Ci, Boże, za zdolność radowania się drogą, a nie tylko celem. Uczysz mnie, że każdy etap ma swoją wartość. O poranku dziękuję za teraźniejszość. Niech wdzięczność sprawi, że nie będę odkładał życia na później, lecz przeżywał je w pełni już dziś. Boże, dziękuję za odwagę bycia wiernym w chwilach próby. Gdy pojawia się presja, Ty dajesz siłę, by trwać. O poranku dziękuję za kręgosłup wartości, który mnie podtrzymuje. Niech wdzięczność umacnia moją konsekwencję i chroni przed kompromisami, które ranią serce. Panie, dziękuję za zdolność odnajdywania światła w mroku. Nawet mały płomień rozprasza ciemność. O poranku dziękuję za nadzieję, która się tli. Niech wdzięczność pozwala mi ją chronić i przekazywać innym, aby żadne serce nie pozostało samo w trudnym czasie. Dziękuję Ci, Boże, za harmonię między sercem a rozumem. Gdy są w zgodzie, decyzje stają się jasne. O poranku dziękuję za wewnętrzny pokój. Niech wdzięczność pomaga mi słuchać uważnie i wybierać mądrze, bez lęku i pośpiechu. Panie, dziękuję za świadomość, że każdy dzień jest darem, nie obowiązkiem. O poranku przyjmuję ten dar z radością. Niech wdzięczność sprawi, że będę żył uważnie, doceniając czas, ludzi i możliwości, które dziś otrzymuję, jakby były najcenniejszym skarbem. Na zakończenie tej części porannej modlitwy dziękczynnej dziękuję Ci, Panie, za dojrzałość, która rodzi się z wierności dzień po dniu. Z wdzięcznością idę dalej, ufając Twojej obecności. Niech każdy kolejny krok prowadzi mnie ku głębszej miłości i pokojowi serca.
Panie Boże, dziękuję za ufność, która wzrasta wraz z każdym doświadczeniem. Z czasem uczę się, że nie muszę znać całej drogi, by iść naprzód. O poranku przyjmuję ten dzień z wdzięcznością. Niech moje serce będzie spokojne, a myśli jasne, gdy powierzam Ci to, co jeszcze niepewne. Dziękuję Ci, Panie, za umiejętność rozróżniania tego, co pilne od tego, co naprawdę ważne. W świecie pełnym bodźców uczysz mnie skupienia. O poranku dziękuję za wewnętrzny porządek. Niech wdzięczność pomoże mi chronić to, co istotne i nie rozpraszać się tym, co chwilowe. Boże, dziękuję za czułość, z jaką prowadzisz moje życie. Nawet gdy się mylę, Twoja miłość mnie nie opuszcza. O poranku dziękuję za tę pewność. Niech wdzięczność uzdrawia moje rany i uczy mnie okazywać taką samą czułość sobie oraz innym, bez osądzania i pośpiechu. Panie, dziękuję za stabilność, którą dajesz pośród zmian. Gdy wszystko wokół się porusza, Ty pozostajesz niezmienny. O poranku dziękuję za ten fundament. Niech wdzięczność sprawi, że będę opierał swoje decyzje na Tobie, a nie na chwilowych emocjach czy opiniach. Dziękuję Ci, Boże, za zdolność świętowania nawet małych zwycięstw. Każdy krok naprzód jest powodem do radości. O poranku dziękuję za postępy, które często są ciche.
Niech wdzięczność nauczy mnie doceniać drogę wzrostu.
Bez umniejszania własnego wysiłku. Boże, dziękuję za światło, które ukazujesz w odpowiednim czasie. Nie zawsze od razu, lecz wtedy, gdy jestem gotów je przyjąć. O poranku dziękuję za Twoją mądrość. Niech wdzięczność uczy mnie cierpliwości i zaufania do Twojego doskonałego momentu. Panie, dziękuję za zdolność zachowania pokoju w sercu mimo zewnętrznych burz. Twoja obecność jest moim schronieniem. O poranku dziękuję za ten wewnętrzny azyl. Niech wdzięczność sprawi, że nie będę reagował lękiem, lecz odpowiadał spokojem i wiarą. Dziękuję Ci, Boże, za sens, który odkrywam, gdy łączę wiarę z codziennością. Nie jesteś daleki od zwykłych spraw. O poranku dziękuję za Twoją bliskość. Niech wdzięczność sprawi, że każda chwila stanie się przestrzenią spotkania z Tobą. Panie, dziękuję za wewnętrzną spójność, która rodzi się z zaufania Tobie. Gdy polegam na Twojej prawdzie, serce znajduje odpocznienie. O poranku dziękuję za tę harmonię. Niech wdzięczność pomaga mi żyć bez rozdarcia, w jedności myśli, słów i czynów. Na zakończenie tej części porannej modlitwy dziękczynnej dziękuję Ci, Panie, za drogę, która mnie ukształtowała. Z wdzięcznością zbliżam się do jej finału, ufając Twojej miłości. Niech każdy kolejny moment prowadzi mnie ku pełni życia zakorzenionej w Tobie. Boże, dziękuję za przemianę, która dokonała się w moim wnętrzu podczas tej modlitwy. To, co było ciężarem, staje się lżejsze. O poranku dziękuję za nowe spojrzenie. Niech wdzięczność utrwali tę zmianę i prowadzi mnie ku życiu, pełnemu pokoju oraz nadziei. Panie, dziękuję za przyszłość, którą trzymasz w swoich rękach. Nie muszę się jej obawiać. O poranku dziękuję za zaufanie, które mogę w Tobie złożyć. Niech wdzięczność uwalnia mnie od strachu i pozwala iść naprzód z odwagą oraz spokojem serca.
Dziękuję Ci, Boże, za każdą osobę, która modliła się razem ze mną do tej chwili. Za wspólnotę serc połączonych wdzięcznością. O poranku dziękuję za to duchowe połączenie. Niech Twoje błogosławieństwo spocznie na każdym, kto dotarł aż tutaj. Panie, dziękuję za siłę wdzięcznego serca, które zmienia codzienność. Gdy dziękuję, uczę się widzieć więcej dobra. O poranku wybieram wdzięczność jako drogę życia.
Niech moje dni staną się świadectwem Twojej dobroci i światłem dla tych,
którzy mnie spotkają. Na zakończenie tej porannej modlitwy dziękczynnej oddaję Ci, Panie, całe moje życie. Dziękuję za ten wspólny czas modlitwy. Jeśli ta modlitwa poruszyła Twoje serce, pozostań z nami. Subskrybuj kanał, aby każdego dnia rozpoczynać poranki z wdzięcznością, wiarą i nadzieją. Niech Bóg Cię błogosławi.